Witamy w pierwszym meczu na kanale piłki nożnej. To czyli Świat Futbolu. Pierwsza kolejka naszych meczy się rozpoczęła. Muszą być wszystkie drużyny, aby ugrały cały. To podejrzewam, będzie chyba z piąta kolejka. Może zobaczymy, może Polska będzie w piątej kolejce grała. Ale teraz się skupimy na tym meczu. Na tym meczu, ale nie tak, żeby pokonać bramkarza. I na chwilę niestety już się to jest pierwsza liga. No i jak widzimy, w pierwszej lidze mamy po prostu mecz na takim już. Ojojoj.
Dzień dobry, ja chciałem się zapisać na rehabilitację. Uuu, wie pan co, z tego co widzę, to wolne terminy dopiero są za rok. Ale ja nie wiem, czy dożyję. Ale nie ma problemu, wpiszę pana ołówkiem i najwyżej się wymażę. Dzień dobry, ja chciałem...
I teraz już goście przy piłce. I to jest na chwilę pierwszej połowy. I mamy 0-0 w pierwszej połowie. Nie mamy otwierającego wyniku. W tym meczu nie mamy. Nie mamy.
No i kolejny mecz odbędzie się w szkole 1 września. Drugi mecz podejmować będę. Oj, oj, oj. Czy pierwsza kolejka ma być przegrana przez
Telefonem do zbitej szybki.
gospodarzy?
Kasper Polski do serwisa. No i mówię spoko, ma telefon
Pierwsza kolejka i pierwsza liga ma być przegrana.
Widzieliście coś bardziej
Uuu.
A что ты мне дашь за
Jednak obronił.
А что ты мне дашь за это?
Zobaczymy, czy... I ciekawe, czy już lepiej Polska w tej następnej. I widzimy. I
Nagrywasz to?
Jest! Jest! Po jeden!
Nagrywasz to?
Mhm. A jest pierwsza liga, pierwsza kolejka nie będzie tak łatwo przegrana. Będzie 1-1. Oby były. No i niestety nie obeszło się bez remisu. Dlatego Jan Raszewski dziękuję za pierwszą kolejkę. Do zobaczenia do drugiej kolejki.